Cześć, dzisiaj na warsztat bierzemy całkę z e do jeden przez x podzielone przez x kwadrat. No, proponuję takie podstawienie. T to będzie jeden przez x. To znaczy, że dt to jest minus jeden przez x kwadrat dx, czyli minus dt to będzie dx przez x do potęgi drugiej. Dlaczego tak? No to takie małe przypomnienie z pochodnych gdzieś tutaj na boku. jeden przez x to jest x do potęgi minus pierwszej. No to sobie tak schematycznie zapiszmy. X do minus pierwszej pochodna to jest minus jeden razy x do minus drugiej, czyli minus jeden przez x kwadrat. I to jest to, czego potrzebowaliśmy. No to podstawmy to. Zapiszmy, że to jest całka minus x kwadrat przez dx przez x kwadrat to jest minus dt, czyli minus jakieś dt, a w miejsce jeden przez x wstawiamy t, czyli mamy e do t. I teraz tak, całka z e do t to jest e do t, bo e do x pochodna to jest właśnie e do x, plus jakaś stała, czyli w naszym przypadku to jest minus e do potęgi jeden przez x i plus jakaś stała. I to jest koniec zadania.